Dziecko milionera chudło z każdym dniem, aż sprzątaczka odkryła prawdę. Nie zapomnij napisać w komentarzu, z jakiego kraju nas oglądasz. Poranek wydawał się spokojny w rezydencji rodziny Ortega. Klaudia, sprzątaczka, weszła do pokoju dziecka z tą samą ostrożnością co zawsze. Ale coś ją zaniepokoiło. Mały Adrian, zaledwie trzymiesięczny, wyglądał na chudszego. Jego policzki, niegdyś pełne, były zapadnięte, a płacz słaby, stłumiony. Klaudia wiedziała, że nie powinna się wtrącać, ale od lat wychowywała cudze dzieci i ten matczyny instynkt jej nie mylił. Spojrzała na butelkę na komodzie. Płyn był niemal przezroczysty. Potrząsnęła nią delikatnie. To nie może być mleko modyfikowane. To jest woda, pomyślała, czując dreszcz. Kiedy zeszła do kuchni, zastała panią Elenę, żonę milionera, przeglądającą się w odbiciu kuchenki mikrofalowej, gdy poprawiała pasek sukienki. Wszystko w porządku z dzieckiem? Zapytała Klaudia drżącym głosem. Doskonale, odpowiedziała Elena, nie patrząc na nią. Stosuje specjalną dietę, by odzyskać figurę, a Adrian też musi się przyzwyczaić, by jeść mniej. Nie chce mieć grubego dziecka. Klaudia zamarła. Próbowała jej wytłumaczyć, że dziecko potrzebuje składników odżywczych, że to niebezpieczne, ale Elena przerwała jej chłodno. Nie mów mi, jak mam wychowywać swoje dziecko. Ty tylko sprzątaj. Te słowa zabolały ją bardziej niż cios. Od tego dnia płacz dziecka stawał się coraz krótszy, coraz słabszy. Ojciec, Don Mauricio Ortega, biznesmen, który prawie nie spał przez pracę, niczego nie zauważał, tylko wchodził pocałować synka w czoło, zanim pędził na kolejne spotkania. Pewnego popołudnia, gdy zmieniała pościel w pokoju dziecka, Klaudia znalazła kilka butelek w koszu na śmieci, wszystkie prawie pełne, z tym samym rozwodnionym płynem. Serce zaczęło jej bić szybciej. Wiedziała, że nie może milczeć, ale kto uwierzy prostej sprzątaczce przeciwko bogatej, eleganckiej kobiecie? Tej nocy postanowiła porozmawiać z Mauriciem. Czekała, aż wróci z biura. Proszę pana, muszę coś powiedzieć o pańskim dziecku, powiedziała łamiącym się głosem. Mauricio zmęczony spojrzał na nią z irytacją. Co się znowu dzieje, Klaudio? Dziecko źleje. Mleko jest rozcieńczone. Coś jest nie tak. Zmarszczył brwi. Insynuujesz, że moja żona zaniedbuje syna? Uważaj na słowa. Klaudia spuściła wzrok upokorzona. Chcę tylko, żeby zobaczył je lekarz. Dość, przerwał surowo. Płacę ci za sprzątanie, nie za wymyślanie historii. Tej nocy nie spała. Zżerały ją wyrzuty sumienia. Słyszała w myślach słaby płacz dziecka raz po raz.
Następnego dnia podjęła decyzję. Sama przygotuje butelkę z mlekiem tuż przed wejściem Eleny do pokoju. Jeśli miała rację, pani wymieni ją na inną. Tak zrobiła. Położyła butelkę z właściwą formułą na stole i udała, że wychodzi. Z korytarza obserwowała, jak Elena wchodzi po cichu, otwiera butelkę i wylewa jej zawartość do zlewu, zastępując wodą. Klaudii ścisnęło się gardło. To wszystko było prawdą. Zatkała usta dłonią, by nie krzyknąć, ale wtedy nadepnęła na zabawkę. Suchy trzask ją zdradził. Elena odwróciła się z wściekłością w oczach. Co ty tu robisz? Spytała drżącym, ale gniewnym głosem. Klaudia nie mogła się powstrzymać, bo tu ta pani szkodzi swojemu dziecku. Ono umiera z głodu. Elena podbiegła, zatrzaskując drzwi z impetem. Jeśli jeszcze raz coś powiesz, przysięgam, że stracisz nie tylko pracę, ale znacznie więcej. Klaudia po raz pierwszy naprawdę się przestraszyła. Wiedziała, że ma rację, ale również, że stoi naprzeciw kobiety potężnej i okrutnej. Jeśli historia ci się podoba, nie zapomnij polubić, zasubskrybować i napisać w komentarzu, co o niej myślisz. W tej chwili drzwi otworzyły się z hukiem. Mauricio stał w progu, z twarzą stwardniałą z gniewu. Spojrzał na żonę, potem na Klaudię, a w końcu na dziecko, które słabo płakało w kołysce. Co się tu dzieje? Zapytał ponuro. Zapadła długa cisza. Elena uśmiechnęła się fałszywie, ale Klaudia zrobiła krok naprzód, ze łzami w oczach. Proszę pana, musi pan poznać prawdę. Zanim zdążyła dokończyć, Elena spoliczkowała ją na jego oczach. Dźwięk uderzenia zabrzmiał jak strzał. Klaudia przyłożyła dłoń do twarzy, łzy paliły ją w oczach, a Mauricio patrzył osłupiały. Co ty robisz? Krzyknął do żony. Ale Elena zamiast przeprosić, udawała oburzoną. Ta kobieta kłamie, oskarża mnie o krzywdzenie naszego dziecka. Zwolnij ją natychmiast. Klaudia, drżąc, próbowała mówić. Proszę spojrzeć na butelki, proszę pana, dziecko jest słabe, gaśnie. Dość, przerwała Elena. Nie masz dowodów, a jeśli będziesz kłamać dalej, oskarżę cię o zniesławienie. Dziecko zaczęło płakać. Płacz rozdzierający, wypełniający cały pokój. Mauricio spojrzał na syna z wahaniem. Przez chwilę uwierzył w słowa Klaudii, ale dominujący głos żony sprawił, że się cofnął. Zabierz swoje rzeczy, powiedział chłodno. Nie chcę cię więcej widzieć w tym domu. Klaudia upadła na kolana, błagając. Proszę, nie dla mnie, dla dziecka. Zabierzcie je do lekarza, tylko tyle proszę. Elena spojrzała na nią z pogardą. Słyszałaś mojego męża. Odchodzisz dziś. Kilka godzin później kobieta wyszła z rezydencji z zapuchniętymi oczami i złamanym sercem. Czuła bezsilność, gniew i strach, ale coś w niej nie pozwalało się poddać.
W torebce miała małą buteleczkę. Udało jej się zachować próbkę mleka, zanim Elena ją nakryła. Wiedziała, że to jej jedyna szansa, by udowodnić prawdę. Tej nocy, gdy burza biła o szyby, mały Adrian został zabrany do szpitala w trybie pilnym. Jego ciało było słabe, ledwie oddychał. Mauricio, blady ze strachu, trzymał maleńką dłoń syna, gdy lekarze mówili o ciężkim niedożywieniu. Jak to możliwe? Zapytał z rozpaczą. Elena osaczona bełkotała. Nie wiem, może mleko było wadliwe. Ale jej kłamstwo runęło, gdy lekarz pokazał wyniki badań. Zawartość butelki to nie mleko, tylko woda. Mauricio spojrzał na nią z przerażeniem. Co ty zrobiłaś, Eleno? Krzyknął, uderzając w ścianę. To było nasze dziecko. Elena wybuchła płaczem, ale nie z żalu, a ze strachu przed utratą wszystkiego. Chciałam tylko znów wyglądać jak dawniej. Media, zdjęcia, presja. Nie rozumiesz, jak to jest, gdy oceniają cię po wyglądzie po porodzie. Nie chciałam go skrzywdzić. Myślałam, że nic się nie stanie. Mauricio nie mógł tego słuchać. Jego syn był wciąż na intensywnej terapii, każda minuta trwała wieczność. Wtedy przypomniał sobie o Klaudii. Szukając jej rozpaczliwie, znalazł ją na przystanku autobusowym, przemokniętą od deszczu. Miałaś rację, powiedział załamanym głosem. Nie wiem, jak ci dziękować. Klaudia spojrzała na niego ze smutkiem. Proszę tylko obiecać, że będzie pan o niego dbał, że nigdy więcej nie pozwolicie mu cierpieć. Przysięgam, odpowiedział, ściskając jej dłoń z wdzięcznością. Kilka dni później mały Adrian zaczął dochodzić do siebie. Lekarze powiedzieli, że to cud, że udało się w porę. Elena tymczasem poniosła konsekwencje: oskarżenia, separację i odrzucenie przez ludzi, którzy wcześniej ją uwielbiali za doskonałość. Jej uroda już nikogo nie zachwycała. Wina była zbyt oczywista. Mauricio odwiedził Klaudię w szpitalu. Zaproponował jej stałą pracę jako niani dziecka, ale ona pokręciła głową. Nie szukam pieniędzy, proszę pana. Chcę tylko spokoju. Moim obowiązkiem było powiedzieć prawdę, nawet jeśli miałam za to zapłacić. Biznesmen objął ją z szacunkiem. Dziękuję, że miałaś odwagę, której mi zabrakło, powiedział z wilgotnymi oczami. Czas mijał. Adrian wyrósł na silnego, wesołego chłopca, nie pamiętając tamtych mrocznych dni. Za każdym razem, gdy Klaudia widziała jego zdjęcie albo spotykała go przypadkiem w parku, czuła cichą dumę. Uratowała życie, choć świat ją za to potępił. Elena, samotna i zniszczona wyrzutami sumienia, próbowała naprawić to, co zostało z jej duszy. Nikt już nie pamiętał jej jako idealnej kobiety z okładek, ale jako matkę, która prawie straciła syna przez próżność. A choć Klaudia nigdy nie szukała sławy ani nagrody, jej historia stała się lekcją dla wszystkich. Prawda prędzej czy później zawsze znajdzie sposób, by wyjść na światło dzienne.
Bo godności nie można kupić ani udawać. Pokazuje się ją wtedy, gdy ktoś bez władzy i imienia ma odwagę stanąć naprzeciw kłamstwa z miłości do życia.